Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Obchodzono w Jerozolimie uroczystość poświęcenia świątyni. Było to w zimie. Jezus przechadzał się w świątyni w portyku Salomona. Otoczyli go Żydzi i mówili do niego: dokąd idziesz? Dokąd będziesz nas trzymał w niepewności? Jeśli ty jesteś Mesjaszem, powiedz nam otwarcie. Rzekł do nich Jezus: powiedziałem wam, a nie wierzycie. Czyny, których dokonuję w imię mojego Ojca, świadczą o mnie. Ale wy nie wierzycie, bo nie jesteście z moich owiec. Moje owce słuchają mojego głosu, a ja znam je. Idą one za mną, a ja daję im życie wieczne. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Oto słowo Pańskie. Drodzy kochani bracia, drogie kochane siostry, w tych ostatnich dniach bardzo pięknie zgrywa nam się Ewangelia z codziennością i słowa, które czytamy w Kościele z tej świętej księgi, bardzo pięknie współgrają z tym, co zobaczyły nasze oczy. Bo oto widzieliśmy Kościół osamotniony, stado, zagrodę bez pasterza. Gdy do domu Ojca odszedł papież Franciszek i odkryliśmy, co to znaczy być owcą bez pasterza. A potem na naszych oczach odegrało się przepiękne misterium, gdy Duch Święty w Kościele wskazał na pasterza i poprosił, byśmy przyjęli go z całym autorytetem ojcowskim, byśmy go przyjęli, jak dzieci przyjmują przewodnika, nauczyciela, ojca.
I okazało się, że nasze serca, być może zlęknione, wypełniły się radością. Niezwykłe jest to, jak bardzo Pan Bóg potrafi przewidzieć w swoim słowie żywym, skutecznym. Fakt, że to słowo musi nam opowiedzieć nasz świat. Jak bardzo Pan Bóg chce tym słowem opowiadać nam nasze życie, opowiadać nam nasze losy. Nie ma żadnego przypadku, ani żadnego zbiegu okoliczności w tym, że na te właśnie dni, gdy Kościół szukał pasterza, na te dni, gdy Kościół spojrzał na swojego nowego pasterza, otrzymujemy nauczanie o owcach. Wyobraźcie sobie przez chwilę w swoich duszach zimę w Jerozolimie. Nie jest podobna do naszych polskich zim. Co prawda pada trochę zimnego deszczu, temperatura trochę opada i niebo jest lekko szare, ale wciąż jerozolimskie zimy są piękne, rześkie. Nie mają żadnej uciążliwości zimy polskiej. Nie ma śniegu, nie ma błota. Natura usypia. Ludzie mają trochę więcej czasu. Nie muszą pracować w polu. I oto jednej z takich zim w portyku Salomona spotkać można było Jezusa, Boga człowieka. Przez chwilę pomedytujcie ten obraz. Wchodzisz do jerozolimskiej świątyni na modlitwę, do miejsca, które kochasz. Jest twoim sanktuarium spotkania z Bogiem. I gdzieś w oddali widzisz pięknego, dojrzałego mężczyznę, który ma na ramionach wełniany płaszcz uszyty przez jego mamę. Co robi ten człowiek?
Czy modli się głęboko? Czy może z kimś rozmawia? Ewangelia zapisuje jedno niezwykłe słowo. Jezus przechadzał się w świątyni. Zobacz, jakie to piękne. Spotykasz swojego Zbawiciela w sytuacji, w której nie naucza, nie pracuje, nie medytuje. Po prostu się przechadza. Ktoś powiedziałby, naprawdę Pan Jezus marnował czas na przechadzki? Naprawdę? Nie odmawiał w sercu jakichś psalmów? No chyba nie. Chyba po prostu cieszył się tym, że może przejść się po domu swojego Ojca. Mówię o tym wszystkim, żebyśmy sobie uświadomili, jak bardzo nam czasami potrzeba takich chwil. Żeby gdzieś pójść bez szczególnego powodu i planu. Żeby gdzieś pójść krokiem spacerowym, bez pośpiechu. Żeby mieć w życiu taką chwilę, kiedy nigdzie nie trzeba koniecznie być, na nic nie trzeba zdążyć. Jak to pięknie mieć w życiu takie momenty, kiedy możesz spojrzeć do wnętrza, posłuchać samego siebie, usłyszeć bardzo delikatne wołanie Boga w tobie, zachwycić się tym, gdzie jesteś i kim jesteś, a może nade wszystko spojrzeć na siebie oczami Boga. Żyjemy w świecie, w którym ludzie bardzo często mają wyrzuty sumienia, że odpoczywają. W świecie, w którym ludzie dziwią się, gdy nigdzie się nie spieszą. W świecie, w którym ciągle muszą coś robić. Wreszcie w świecie, w którym poszukujemy coraz więcej bodźców. Młodym ludziom nie wystarcza już jeden ekran komputera. Muszą mieć dwa albo trzy, żeby jednocześnie oglądać i czytać kilka różnych rzeczy. Ale przecież wcale nie jesteśmy od nich lepsi. Potrafimy nie wyłączyć telewizora nawet do Wigilii. Nie wyłączamy telewizora w czasie niedzielnego obiadu z rodziną.
Jak dawno nie zdarzyło nam się usiąść spokojnie na długą rozmowę telefoniczną z przyjacielem. Jak dawno nam się nie zdarzyło powiedzieć, co u ciebie słychać, a potem cierpliwie słuchać, bez dopytywania, bez zdenerwowania, bez myślenia, co dalej mam do roboty. Tego typu uważność, tego typu bycie dokładnie w tej chwili, w której jestem. Celebrowanie momentu, w którym jestem ja, być może drugi człowiek i na pewno Bóg. To jest dobry początek na świętość. Dobry początek na naśladowanie Jezusa Chrystusa. Miałem, bracia i siostry, taką piękną przygodę w swoim życiu. Kiedy zostałem diakonem 8 maja na Skałce w Krakowie, generał zakonu Paulinów przekazał mi swoją wolę, swój dekret, w którym napisane było, że kolejny rok mojego życia spędzę w paulińskim klasztorze we Włodawie. We Włodawie znajduje się przepiękny barokowy klasztor. Wystarczy zrobić kilka kroków, by znaleźć się nad Bugiem i zrobić piękny, długi spacer. Ale przed klasztorem we Włodawie znajduje się także spory trawnik, który bardzo irytował mojego ówczesnego przeora, wspaniałego ojca Stanisława. Ten trawnik irytował dlatego, że trzeba go było kosić. A ojciec Stanisław uważał, że to strata czasu i pieniędzy. A ponieważ był góralem i miał w swojej rodzinie hodowców owiec, to pojechał do Czerwiennego pod Zakopanem, kupił tam 4 malutkie owieczki, przypiął je pasami dla pasażerów na tylnym siedzeniu i przywiózł do Włodawy, żeby kosiły łąkę.
Kiedy je tam przywiózł, poprosił mnie o pomoc przy stworzeniu takiej niewielkiej zagrody. Zagrody, w której te owce miały prawdziwy owczy raj. Miały pod dostatkiem chrupiącej zielonej trawki, miały dużo wody, miały wiatę, która je chroniła przed deszczem, przed wiatrem. A najważniejsze, miały ojca Stanisława, który był ich pasterzem, był ich lekarzem, był ich ochroniarzem. Zajmował się sprawdzaniem, czy nie mają wbitych w raciczkę drzazg. Pilnował, by nie chorowały, a jak trzeba, to je leczył. Odganiał psy, żeby czuły się bezpieczne. Chodził do nich codziennie, żeby były w komforcie. Owczy raj. Bardzo szybko okazało się jednak, że to są głupie barany, które jak tylko narosło na nich trochę wełny, pomyślały, że lepiej będzie uciec, że lepiej będzie poza stadem. Więc przeskakiwały przez elektrycznego pastucha i biegły na drogę szybkiego ruchu, która przebiega przez środek Włodawy. A wtedy któryś z parafian dzwonił do przeora, że uciekły nam owce. Przeor zaś dzwonił do najmłodszego w klasztorze, czyli do mnie, żeby te owce ganiać i przynosić z powrotem do zagrody. Muszę wam powiedzieć, wyobraźcie to sobie, że wpierw biegnie stado owieczek, potem ja, a potem jak mi się uda jedną złapać, to biorę ją na ramiona i odnoszę do klasztoru. Muszę wam powiedzieć, że to było najpiękniejsze przygotowanie do kapłaństwa, jakie sobie można wyobrazić. I im częściej zdarzała się taka przygoda, tym bardziej dochodziłem do przekonania, że jestem do tych owiec bardzo, bardzo podobny. Mam przecież wspaniałą zagrodę, Kościół Święty, w którym jest pod dostatkiem chleba i napoju na życie wieczne. Mam zagrodę, w której jest pasterz. To on troszczy się o moje zdrowie, troszczy się o moje życie, a jak trzeba, to swoją pasterską laską odgania demony.
A ja regularnie postanawiam, że być może lepiej mi będzie na zewnątrz. Więc wybiegam na drogę szybkiego ruchu, żeby się znowu zderzyć z jakimś grzechem i jak poraniona owca leżeć gdzieś na poboczu. Jak bardzo jesteśmy podobni. Jak bardzo nam trudno zaufać pasterzowi. Jak bardzo nam trudno zrozumieć, że bezpieczni jesteśmy tylko z Nim. Tyle razy myślimy sobie, spróbuję tylko życia poza tym stadem. Zobaczę, jak to żyć bez Boga. Tylko trochę. Tylko odrobinkę. Tylko jedną nogą poza stado. Zaraz potem jest tragedia i wypadek, i znowu połamani i pokrwawieni. Leżymy na poboczu. A On biegnie nas uratować i bierze nas na ramiona, odnosi do zagrody, karmi i pielęgnuje. W 15 rozdziale Ewangelii według świętego Łukasza znajduje się przepiękna przypowieść o pewnym człowieku, który miał 100 owiec. Jedna z tych owiec postanowiła odejść ze stada, pójść gdzieś na pustynię, na manowce, poszukać szczęścia bez pasterza. Kiedy pasterz się o tym dowiedział, natychmiast wyruszył na jej poszukiwanie. Jak to? Można by zapytać. Czy to jest mądre? Zostawić 99 dobrych i pokornych owiec i szukać tej jednej, która postanowiła, wybrała grzech, poszła gdzieś na zatracenie? Czy to rozsądne? Czy to się opłaca? Wiecie, bracia i siostry, prawdziwy dramat polega na tym, że w dzisiejszej Ewangelii czytamy wyraźnie: moje owce słuchają mojego głosu.
Wyobraźcie sobie dramat pasterza, który idzie szukać zagubionej owcy, idzie szukać grzesznika, a od 99 pobożnych owiec słyszy: jak chcesz sobie iść na pustynię, jak chcesz sobie iść na manowce, jak chcesz sobie iść na peryferia, to sobie idź, ale nas w to nie mieszaj. My mamy swój parafialny kościółek, mamy swoje ławeczki podgrzewane w tyłek, mamy swój bezpieczny, omodlony świat i nigdzie nie idziemy. 12 lat trwał pontyfikat pasterza, który prosił: chodźcie ze mną na peryferia, chodźcie ze mną na manowce, szukajmy ludzi tam, w tamtym świecie, poza stadem. Szukajmy zagubionych, szukajmy tych, którzy się pobrudzili, szukajmy tych, którzy się połamali, szukajmy tych, którzy się wykrwawili. 12 lat prosił. Ile razy usłyszał ode mnie, od ciebie, jak chcesz iść i brudzić sobie nogi w tym błocie, to sobie idź. Jak musi cierpieć serce pasterza, który karmi, leczy, zapewnia bezpieczeństwo, który jest jedyną gwarancją jedności i który słyszy: nigdzie z tobą nie pójdę. I jak głupie muszą być owce, które myślą, że bezpieczeństwo bierze się ze stada. Bezpieczeństwo nie bierze się ze stada. Bezpieczeństwo bierze się z obecności pasterza. 100 owiec bez pasterza wystarczy jeden wilk. W starożytnym Izraelu bardzo szczególnie budowało się zagrody dla owiec. Budowało się krąg z dosyć wysokiego muru. Ten krąg nie był w żaden sposób zadaszony, a w jednym miejscu w tym kręgu była wyrwa. To właśnie przez tą wyrwę w okręgu wysokiego muru na noc Gromadzono owce. Musiały wejść do środka po to, by być bezpieczne. Zaskakuje jednak fakt, że taka owczarnia nie miała bramy. Nie zamykano tych owiec. Zamiast tego w wyrwie, w murze, w tym miejscu, przez które owce wchodziły i wychodziły do owczarni, kładł się pasterz. I tam spał przez całą noc. Gdyby wilk chciał zaatakować stado, musiałby wpierw pokonać owce. Ale gdyby którakolwiek z owiec chciała wyjść w mrok, musiałaby podeptać pasterza. To jest doświadczenie Kościoła. To jest doświadczenie Kościoła, który słucha głosu swojego pasterza. Pomyślcie sobie o 133 starcach zamkniętych w kaplicy sykstyńskiej, którzy nagle zaczynają oddychać w jednym rytmie, jak dobrze ustawiony chór. I nagle zaczynają razem wdychać Ducha Świętego, wsłuchiwać się w Niego. Jak robią wszystko, żeby stracić swoje zdanie, żeby przestać myśleć o tym, co ich zadowoli. Jak robią wszystko, żeby nie wygrać. Jak modlą się w duchu. Przyjdź, przyjdź, ujawnij prawdę, opowiedz nam, kogo wybrałeś. Kochani bracia i kochane siostry, pierwszą z owieczek w tej zagrodzie, jaką jest Kościół, jest Matka Najświętsza. Mała owieczka, pełna delikatności i czuła. Mała, skromna owieczka, z której narodził się baranek.
Jest coś bardzo pięknego w tym, że Kościół wybrał na swojego pasterza, na widzialną głowę Kościoła, człowieka, który postanowił, by mówiono do niego imieniem Leon. Po polsku Lew. Lew o sercu baranka i baranek o sercu lwa. I ty możesz być lwem. I ty możesz mieć w sercu jedynego baranka, Jezusa Chrystusa. Amen.